Dzisiaj sobie, jak myślicie, w co zagramy? Dokładnie, Toca Boca. Hop. Ja nie mam tych nowych dodatków, bo nie mam po prostu. Nie wiem czemu, ale dobra. O. I właśnie dzisiaj będziemy kończyć. Chcę robić Bokę chłopaka Britney albo po prostu historyjkę. Historyjkę robimy. Dobra. Jest 15:14 u mnie. Okay, tutaj mamy domek Britney i możemy zrobić w sumie. Taka rutyna to jest, więc oglądajcie do końca. A żeby się miód. Tutaj w ogóle takie serduszko dla was. Dobra, ogólnie tutaj mamy dom Britney. Ha. Dużo tutaj w sumie po wyprowadzce. Będę tu teraz mieszkać, więc muszę ten domek sobie jakoś zorganizować, żeby on był taki ładny, bo na razie jedyne co robię, to śpiewać na filmach. Gdzie mój plecak? Muszę iść do szkoły. Dobra, mam mój plecak, muszę się szybko do szkoły spakować, bo się spóźnię. Jeszcze to jest pierwszy dzień. Dobra, pakujemy piórnik. Pakujemy książkę i zeszyt. Szybko i teraz lecimy do szkoły, bo się spóźnię. Dobra, jestem. Dzień dobry. Dzień dobry, właśnie ty jesteś tą nową uczennicą, tak? Tak, Britney. Dobrze, Britney, proszę iść do jedynki, tam stoi, tam czeka nauczyciel i on cię przedstawi. Dobrze, dziękuję. O Jezu, jak się stresuję. Hej. Hej. Jeszcze czekamy na parę osób. Dobrze, widzę, że są już wszyscy. Mamy nową uczennicę. Na imię Britney. Cześć, ja ogólnie jestem Britney, jestem w waszym wieku. No i ogólnie mam, właśnie się tu przeprowadziłam, bo mieszkałam z moją babcią i z ciocią, ale tutaj mi kupili domek, więc mieszkam w ten moment. Tutaj dobrze, Britney, tutaj masz szafki do chemii i pustą szafkę, więc potem znajdziesz sobie jakąś szafkę, bo za niedługo wasza klasa ma egzamin. Dobrze, usiądź sobie na górze obok dziewczynek, bo tutaj jeszcze ma przyjść jeden chłopiec, który właśnie nie przyszedł, więc teraz wy wszyscy się przedstawcie. To ja przedstawię się, no. Cześć, ogólnie jestem Katie i to jest moja przyjaciółka, właśnie mi się bardzo przyjaźnimy. Miło cię poznać, Britney. Dzięki ciebie też. Jestem Berta i Katie to moja przyjaciółka i też cię miło poznać. Dzięki. O, cześć, jestem Paulina i też cię bardzo miło poznać i ogólnie możesz ze mną usiąść. Ok, dzięki. Cześć, ja jestem Olek i możesz też miło poznać.
I ja ogólnie jestem Sanadyn i też cię miło poznać. Jezu, tylko jeszcze jedna osoba nie przyszła. Ale za niego mogę się przedstawić ja za niego. To on ma ogólnie na imię Kuba. I on zawsze jest spóźnia, zawsze się spóźnia. Dobrze, dzieci, okazało się, że Kuba nie przyjdzie, bo właśnie już go przeniesiono do innej szkoły, bo was też tutaj wszystkich. I właśnie trochę szkoda, że się tutaj właśnie Britney zapisałaś, bo za niedługo wszyscy idą do innej szkoły, bo dlatego, że nasza szkoła się przenosi. Tylko ja tutaj zostaję, tak, tylko właśnie ona tutaj zostaje, a reszta idzie. I chłopaki też tutaj zostają. Wasza trójka tam pójdzie do tej szkoły, bo trzeba tam maksymalnie 3 osoby. Dobrze. I tak będę chyba tam miała bliżej. Tak, to jest tam na ulicy Ogórkowskiej, ale dobra, przejdźmy do tematu. Mamy równanie matematyczne 2 do potęgi drugiej. Jeżeli jest P, C, to się równa P, P razy 2 i plus PB. Ale można to też na inny sposób zrobić. Kto wie na jaki? Nikt. Dobra. Jutro macie iść do szkoły, dziewczynki, więc dzisiaj będziemy pisać kartkóweczkę. A z czego ta kartkówka? Z wyrażeń algebraicznych. Już wam daję karteczki. No już. Czas 10 minut. Start. Pozwólcie, że przeczytam wasze oceny. Ty dostałeś piątkę. Ty też dostałeś piątkę. Ty dostałeś szósteczkę z plusem. Ty dostałeś piątkę. Wy we dwójkę czwórki. Chyba od siebie zgapialiście, bo się tak samo. A ty dostałeś właśnie też piątkę. Zdolna klasa. Dobra, już jest koniec lekcji, więc już was nie męczę i powodzenia w następnej szkole. Do widzenia. No, do widzenia. Ej, ej, ej. No co tam, miło was poznać. Byli Katie i Berta. Okej. Chcesz z nami gdzieś wyjść dzisiaj może? No właśnie, może wyjdziemy gdzieś na lody. Czy gdzieś... Albo może pójść do mnie. No spoko. I też jestem za. No okej, tylko podaj mi nazwę ulicy, żebym mogła tam pójść. Ulica Kotowska 580. Tak gdzieś dalej. 58A. Dobra, będę wiedzieć. No, my mieszkamy blisko siebie, więc my zawsze wszystko wiemy. Dobra, to co? Widzimy się potem. No, dobra, pa, pa. Właśnie tymczasem u Katie. Ej, jak myślisz, ona przyjdzie? Nie wiem. Chyba tak, bo wiesz. No, mi się wydaje, że ona chce się do nas tylko przypasować. No, według mnie też trochę, ale dajmy jej szansę. Wygląda na miłą, no chyba. To teraz zagranie. W co gramy ogólnie? Czemu włączyłeś? Włączmy sobie po prostu telewizję.
Czekaj. Ja włączę. A twoja siostra pozwoliła ci grać na jej konsoli? Moja siostra nie musi wiedzieć. Ale ja mi się, tak szczerze mi się coś, że ona tylko popsuje relacje. Przestań, będzie fajnie, zobacz. O, już idzie. O, hejka, dobrze trafiłam? No tak, dobrze. No dobrze. Chcesz coś do jedzenia? Do picia przygotowaliśmy nawet stół specjalnie, piekła moja siostra ciasto na ten moment. Oki. Jak chcesz, a nawet też mogę zostać na noc, zrobimy sobie nockę i porobimy sobie zdjęcie, zobacz, nawet mam aparat i kamerę. O, będzie mega fajnie zaszczyt, tylko że jutro do szkoły właśnie spakowałam potrzebne rzeczy do nauki i do ubrania. Nie spakowałam tylko piżamy. Spoko, mam piżamę, mogę ci pożyczyć. Dzięki mega. To co, coś oglądamy? Zrobimy sobie wieczór jakiś filmowy? To wy sobie tutaj posiedźcie, a ja zrobię jedzenie jakieś. Tylko czekajcie, włączę wam coś. Tu mamy jakąś płytę. Oglądajcie. Dobra, co by tutaj zrobić do jedzenia? Nie wiem, a w sumie mamy tam ciasto, więc nie ma co. No to fajnie, że was poznałam. Jestem. Macie tutaj ciasto, więc częstujcie się jak chcecie, a ja tylko po prostu muszę te bilety skopiować. A wy gdzieś razem lecicie? Tak, lecimy właśnie na wakacje, na właśnie taką fajną wyspę. Byś chciała polecieć z nami? No pewnie. Mogę cię na chwilę prosić, na sekundkę? Zaczekać tutaj chwilę. Dobry, zaczekaj tutaj chwilę, Aki. Ale po co ty jej powiedziałaś? Przecież to miał być nasz wyjazd bestii, bestii. No ale przecież ona jest... A, by mogła też do nas dołączyć. Ale jak ona to popsuje, to to nie jest moja wina. Nie popsuje, jest fajne. Tu jesteśmy. O czym gadaliście? Właśnie gadaliśmy o tych wakacjach, o hotelu, rezerwacji. O, fajnie. A gdzie będę spała? O, tutaj. O, okej, dobra, dzięki za rozłożenie ogólnie. Za chwilę noc, więc nie wiem. O, już powoli jest noc, będziemy iść powoli spać. Mhm. Dobra, to ja się pójdę przebrać tutaj. Dobra. I spać. Że mieliśmy sobie zrobić noc, wieczór filmowy. W zasadzie... To my tu zaczekamy, ty idź się przebierz. Ja już, wy możecie już iść idę spać. Nie przejmuj się.
Oki. Ubierz sobie coś w piżamę. Idziemy do spać. Telewizję, to jest już tak zrobić. Dobra, to i co, idziemy spać? No. Weź sobie okulary ściągnę. Robimy sobie zdjęcie? No. Cześć, dobra. Dobra, super. Idziemy. O, już ranek. Idę się przebrać. I później. Wstawać, już ranek. A, o, czekaj, tylko przebiorę. Hop. Gdzie są moje okulary? O. Nie mogę się już doczekać i też. Piątek, tak, już wstawać. O. Pierwszy dzień w nowej szkole. Dobra, to idziemy. No. Wow, ale to szkoła. Hello dziewczyny, wy tu jesteście nowe. Mhm. I właśnie ja jestem tutaj popularna bardzo. Możecie na mnie zagłosować na kandydatkę na przewodniczącego szkoły. I właśnie Lisy dzisiaj nie ma, więc sobie takiego chłopaka znalazłam. Okej. Chodź, idziemy poszukać jakichś szafek wolnych. Proszę panią. Dzień dobry. Dzień dobry, poszukajcie sobie jakichś wolnych szafek. Oj. Dobra, poszukaj. Ta zajęta. Ta też zajęta. Też zajęta. Też zajęta. Czekajcie, ja pójdę tam sprawdzić. Może będą... O, jest tam jedna wolna. O. Co? Są trzy wolne? Jest tylko jedna wolna, niestety, zamiast trzech, więc chyba... Ty... Jak ty miałaś Britney? Chyba to będzie twoja szafka. A, no okej. Nie, ta gdzie, chodź. <coughs> Jezus. No chodź, to może... Dobra, chodźmy na drugie piętro. Tylko musi gdzieś i zobaczyć. Są wolne szafki. To niech Britney wyjdzie. Ale Britney, no... Ty wyjdź, skoro jesteś taka... No ja wyjdę, dobra. Zajęta. Wolna. Zajęta. No chodź, idź tam, zobacz. Sala gimnastyczna, trochę wstyd tu przychodzić. Ej, tam nie wolno, o sorry, sorry. No szkoda, w sumie, jak taka to może być nieodblokowane.
To mamy w sumie blisko toaletę. Chodźmy na trzecie piętro zobaczyć. Dzień dobry, pani dyrektor. Dzień dobry. Proszę sobie poszukać jakichś szafek. Dobrze, to proszę zaczekać. Stołówka. Tak, tutaj nie ma szafek. Macie już szafkę? No na dole są tylko dwie, ale trudno, niech już będzie. Dobrze, do widzenia, do widzenia. Idź już na lekcję. 15:34. Tymczasem w szkole. Chodźmy, bo się już spóźnimy za chwilę. Dobra. Dzień dobry. O, nie ma potrójnych ławek, tak jak w tamtej szkole. To może my usiądziemy razem, a ty usiądziesz osobno. No okej. Więcej miejsca na plecach. Czekajcie, zaraz jeszcze jacyś może uczniowie przyjdą. Dzień dobry. Dzień dobry. Usiądź sama znowu. No jest. A ty, Richard? W coś ty się ubrał. Wyglądasz jak złodziej. No ale to jest moje najlepsze. Usiądź proszę. Nie chcę, żeby się... Usiądź sobie z Britney. Masz pan. Okej. O, sorry, plecak. Dobra. Więc już gadaliśmy. To jest masa ciała szkieleta. Od właśnie takiego gatunku. Czy ktoś wie, co to jest za gatunek? Dobra, nikt nie wie. Zmieńmy projektację. Te żyją w tej środkowej części tego oceanu, nad tym jeziorkiem, gdzie niedługo jedziemy na wycieczkę. Tam mogą być ich kości. Więc proszę się nie przestraszyć. Człowiek może być właśnie aż do tego, jeżeli je zobaczy. Może dostać takiej właśnie paniki, jak tutaj ma na tym zdjęciu. Lub... O, to nie to. Tutaj mamy wypracowanie oraz tutaj mamy kąty i to, te zwierzę, ten stwór. Wygląda na strasznego, ale jest bardzo słodki. Oczywiście według mnie. Ale teraz mamy tutaj naszą zwykłą tablicę i zapisujemy temat. Temat to będzie jednostki algebraiczne. I do odpowiedzi szukamy kogoś, kto musi nam ktoś wyrecytować wiersz. Ten, który był zadany ostatnio. Ale nas nie było przecież, bo my mieliśmy w innej szkole. Ale uczyliście się go, bo wam wysłałem. A no tak, tak. To może Berta. Ech.
Tam, gdzie ten promień równie dotyka. Nie ten, a sorry. Na ten czas Wojski chwycił na taśmie przypięty swój róg bawoli, długi, centkowany, kręty, jak wąż boa. Oburącz do ust go przycisnął, znowu policzkę głanie, w oczach krwią zabłysnął. Dobra, jest git. Będziemy mieć ogólnie przedstawienie. Jakie przedstawienie? Jakie przedstawienie? No, a ja muszę grać najlepszą rolę. Ty siedź cicho. Ty nic nie będziesz grała. Aha, wychodzę z tej sali. Dobra, siedź cicho, bo nie ma lisy, tak to byś się ploteczki, ploteczki. Bez przestań usiądź. Właśnie Madison, ty nie grasz. Co? Dobra, nieważne. I tak nie chciałam w tym grać. Główną rolę zdobędzie będziesz piosenkarką. Idolem będziesz ty, Filipie, Richardzie. Berta, ty będziesz siostrą piosenkarki, taką zazdrosną. I to jest idealna rola dla mnie. W sensie, ja tak nie mówiłam, co nie? A ty, Katie, będziesz mamą. No dobra. O, dzwonek, możemy iść na przerwę. Ha! Ja tutaj zostaję, bo mogę. Ja idę. A ty, ja też idę. Ty nie pamiętasz, że nie jesteś moją dziewczyną. Ej, my idziemy do toalety, idziesz z nami? Nie, wiesz co, ja tutaj zaczekam. Co jest? Czemu ty masz taką minę? No w sumie to nie o to chodzi, tylko po prostu chodzi o to, że... Ja nie mogę w sumie taka, ja normalną mam minę. Wiem, że chodzi o dziewczyny, co nie? Po tym jak to powiedziałam, nie, w ogóle... Mam świadomość, że Berta mnie nie lubi. A dlaczego? Jak ostatnio byłam u nich na nocce, dziwnie się do mnie zwraca i mieliśmy zrobić noc i zdjęcie, a się wcześniej ten... A wcześniej to po prostu... No, jakby... No mamy różne inne charaktery i widzę, że Katie mnie lubi, ale Berta mnie chyba nie lubi. I on robi wszystko, żeby się mnie tylko pozbyć. Nie martw się teraz, od teraz masz mnie. Tak w ogóle to jestem Richard. I ogólnie ja tutaj przyjechałem z Małopolski. I ogólnie lubię wszystko. Wszystkich lubię i ogólnie to wchodzę trochę ubrany jakiś złodziej, ale nie jestem złodziejem. Gdybym był złodziejem, to bym cię porwał. No nie, zrobisz sobie żart. Bym cię porwał, bym się do ciebie patrzał cały czas. Żeby człowiek patrzał, wiesz? No dobra, nie ma. Jesteś w sumie ładna mega. Dzięki, ale takie komplementy to mówiła mi tylko moja babcia i ciocia.
A co się z nimi stało? No w sensie wyjechali, bo moja ciocia pracuje w trestu imprez, a rodzice... Sami wiesz co. No to bardzo mi szkoda. Przepraszam, że tak przepraszam. A siostra masz lub brata? Mam, ale no oni daleko mieszkają i po prostu nie mam. Zajmuję się chrześcijakami na co dzień. To jest moja praca w sumie, więc tak samo jak odrabianie lekcji lub uczenie się o różnych rzeczach, bo nie mam nic innego. Ostatnio się też tutaj wprowadziłam, ale nie chciałabym opuszczać mojego ukochanego miejsca. Słuchaj, ja mam tutaj takie... Właśnie ja ostatnio też zaczynam lubić jakieś szarlotki, coś. Ogólnie jest, ale ja tu chodzę już do tej szkoły długo. Poznałem tutaj Madison, Lisę, no i jesteś Richard, ale teraz dużo osób właśnie nie przyszło, bo jak się tutaj zapisałem Berta. Też nigdy Bertę nie lubiłem, a Berta to kiedyś była moja była. Serio? Tak, ale ona tego już nie pamięta, bo jak byliśmy w przedszkolu, to ja byłem razem z nią w przedszkolu i z Katie i właśnie ona wtedy się polubiła, od urodzenia się znają i właśnie ona się boi, że ktoś jej odbierze tą Katie i przez to ich relacja się pogorszy. Słyszałam ostatnio przez telefon do niej, tak mówiła. Ogólnie mało osób mnie teraz lubi, bo przez to, że też noszę okulary, bo jestem niby kujonką. Nie martw się przecież, ja cię lubię. Nie, dopiero mnie jeden dzień znasz, ale fajnie, że przynajmniej mam prawdziwego przyjaciela. Mam taką nadzieję, że nie martw się o nie, one są po prostu... Jak to? Nie, w sensie jak Katie jest taka jak piękne drzewo, po prostu długo rosnące, jak kwiat rozjaśniający, po prostu Katie jest jak tęcza, nawet była piękniejsza od nieba, zachodu słońca, ale ja też bardzo lubię Bertę, tylko że właśnie ona mnie nie lubi. Berta? Tak. Berta Wilshaw? Tak. A ty jak masz na nazwisko? Williams. To bardzo ładne nazwisko, podobne do mojego. Nawet git. A, tu jeszcze są stare zwłoki tego, jak ja to napisałem specjalnie. Byłem wtedy, zostałem łobuzem dla Berty. Ale teraz to przyjmie inna osoba, która mi się podoba. Fajnie, że ci się ktoś podoba. Mam nadzieję, że kiedyś będziecie razem. Chciałbyś kiedyś do mnie wpaść w sumie? No, a gdzie mieszkasz? Mieszkam blisko takiego Karola. Masz tu adres. I najlepiej to zapamiętaj mój numer. No, spoko. Wpiszę cię na necie i tam pogadamy. No dobra. Możemy nawet dzisiaj przez kamerkę, jak będziesz chciał. W sumie tak, bo jutro nie ma szkoły. Dobra, dzięki. No pa, pa. A jeżeli wy chcecie więcej filmów z Toki Boki, to piszcie, bo ten już się kończy. I w sumie to tyle. Pa!